Yo, cześć siemanko, widzowie, z tej strony Kebus. Dzisiaj pokażę wam crafty, tak jak widzicie, dosyć sporo ich przygotowałem z nowymi naklejkami, także zapraszam do oglądania. I tak jak widzicie na ekranie, zapraszam was na stronę SkinsMonkey, reflink macie w opisie lub po prostu z kodem Kebus macie fajne bonusiki, pięć dolków do trade'u, także mega polecanko. E, warto sobie zobaczyć, bo tutaj czasami serio są fajne skinki, nawet już nie chodzi o same skiny, ale czasami są naklejki, różne floaty, e, także warto sobie to posprawdzać. Na przykład tutaj macie jakąś z K N S-em Lightning Strike'a z folią, także warto sobie to obadać. E, polecam również stronę C S G O Skins, darmowe pół dolara z reflinku w opisie, macie sklep, także mega polecanko. I co, przechodzimy sobie dzisiaj, przygotowałem dla was parę craftów, które uznałem za ciekawe. E, pierwszym z nich jest Mag dziesięć Stalker z tymi naklejkami foliowanymi. E, no wydaje mi się, że to fituje, to fituje, nie oszukujmy się. Zastanowiłbym się tylko, czy tutaj na pewno dawać tego gostka, no ale do reszty na pewno fituje. Całkiem ciekawy craft uważam, dlatego go tutaj wziąłem. E, no i wydaje mi się, że w sumie spoko. Możecie napisać, który craft będzie wam się najbardziej podobał z tego odcinka. E, a my lecimy do następnego. I tutaj mamy tą naklejkę Kobla, holo. E, fajnie to wygląda na tym skinie, tak szczerze. To naprawdę fajnie wygląda. E, no kurde, podoba mi się, podoba mi się tak szczerze, podoba mi się ten craft. E, uważam, że jest fajny. E, dosyć ładnie fituje po prostu z tą kolorystyką. Wiem, że na tym skinie też chyba S K Gaming Holo fajnie fituje, e, ale no mimo wszystko bardzo, bardzo ładny craft. Lecimy sobie dalej. Tutaj mamy te naklejki e, i tutaj mamy do tych, no to są te nowsze dwie beretty e, i zobaczcie, że to też w sumie fituje. Także tutaj taki tańszy crafcik, ale, ale również zacny. E, lecimy. Jeden z moich faworytów, jeżeli chodzi o crafty. E, jest to Kałach Nightwish z tymi naklejkami, e, coś tam Living the Station Hollow. Em, no kurde, to po prostu pasuje. To po prostu pasuje, nie oszukujmy się. E, I zwłaszcza, że gdy, gdy jakby jak inspektujecie, to i kałach się mieni, i albo jak zmienia się po prostu punkt widzenia, to i, zmieni, i mieni się kałach, i mieni się naklejka, e, a ten efekt holo na, na tej naklejce jest naprawdę taki porównywalny do Kato dwa tysiące czternaście stickers. Także mi osobiście to mega siada. E, póki co jeden faworyt, mam jeszcze jednego i to jest chyba wygryw, jeżeli chodzi o wszystko, ale to jest bardzo mocna pozycja, jeżeli o to chodzi. Następna naklejka, mm, no taki zwykły krawcik z Rush B e, na cyberbezpieczeństwie, Cyber Security M C. E, takie okej, okej, ale postanowiłem, że, że wam to pokażę. Wydaje mi się, że to jest takie, wiecie, okej, jest spoko. E, lecimy dalej. E, o, o, i to jest właśnie, to jest to, o czym ja mówiłem. Dla mnie to jest wygryw, dla mnie to jest winner. E, bo nie wiem, czy wiecie, ale generalnie ta M K mm, ma tutaj właśnie, poczekajcie, ja wam muszę to pokazać. E, tylko jaka to jest M K? Koalicja? Koalicja chyba.
E, tak. Ta M K ma właśnie tutaj takie wyrycie, że tak powiem. Widzicie? I ona ma idealnie to takie serduszko. E, no i jak jeszcze tutaj nalepimy naklejkę, no to po prostu fituje idealnie. To jest faworyt faworytów, e, moim zdaniem. No moim zdaniem to jest po prostu wygryw. Dla mnie to jest najlepszy craft. E, no jest bardzo ładny, bardzo ładnie się prezentuje. Także ta naklejka jest stworzona do tej broni. E, dla mnie to jest najlepszy craft z, z, ze wszystkich. E, tutaj mamy Glocka Grindera. E, co prawda tutaj mamy bardzo dobry pattern, e, specjalnie pod crafta, ale tworzyła to e, zapewne bogata osoba. E, tak jak widzicie, trzeba zeskrejpować tą naklejkę lekko, żeby coś takiego wyszło, bo wtedy oni się tak jakby gryzą, tak? E, także to też bardzo fajnie wygląda, bardzo przekminiony craft. Moim zdaniem też bardzo fajny, w ogóle ten gościu ma fajne crafty. Tu gdzieś macie jego Steama, Towot, czy jakoś tam na Twitterze go znalazłem. Także no, także też bardzo fajny. Tutaj mamy kolejne Blue Gem, no to taki wydaje mi się zwykły, e, ale mimo wszystko fituje. Em, dobra, lecimy dalej. E, tutaj mamy o, z tymi lenticular naklejkami. To bardzo fajnie wygląda w grze. E, możecie sobie sprawdzić na jakimś serwerze. Bardzo fajnie to wygląda, bo nie dość, że mag się mieni, to jeszcze się mienią te, te wlepy. No fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. E, tutaj mamy taki zwykły, u-, ale uznałem, że kurczę, to fajnie wygląda. Nie oszukujmy się, to fituje. E, mamy tego gościa, są tutaj czarne, szare elementy i mamy też te, że wiecie, że cena do góry, że inwestor. E, i mamy też właśnie, e, takiego pomarańczowo-żółtego kałacha, także wydaje mi się, że to fituje. E, jeszcze te rękawiczki plus, e, agent ze złotym Rolexem jakby był, to już by było wszystko ideolo. E, dobra, i chyba ostatni craft. Tak, jest ostatni craft, ale wziąłem go tutaj, bo uznałem, że jest mega clean. W sensie, jeżeli macie kałacha bez zadrapań wulkana, szczerze, to jest bardzo dobry craft. E, Zobaczcie sobie, to wygląda po prostu czysto. To wygląda tak smooth, tak clean. E, myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Zobaczcie sobie, jak to ładnie, no kurde, to fituje. Moim zdaniem to też jest jeden z lepszych craftów, także warto gdzieś sobie go tam mieć na, na uwadze. E, I co, dobiegliśmy do końca. E, mam nadzieję, że wam się spodobało, troszeczkę researchu było. I co? Trzymajcie się i cześć!